I co ten kret porabia? Ryje pod skalnymi fundamentami naszej wiary i buduje systemy kruche jak piasek, prawi głupstwa, a czasem nawet wyrwie się z bluźnierstwem i to bezczelnie, publicznie. Oto stojący na czele tego urzędu ogłaszał w zeszłym tygodniu publicznie, że będzie przychylnym okiem patrzył na błogosławienie par zboczeńców w kościele, czyli profanował świątynię. Cóż to jest, jeśli nie trzecia z pokus, jakie diabeł wytoczył przeciw Chrystusowi na górze kuszenia? Świat jest w moich rękach, a Ty, Boże, oddaj mi pokłon. Co usłyszał w odpowiedzi ten ojciec kłamstwa? Idź precz, szatanie, Panu Bogu kłaniał się będziesz. I ta sama pokusa jest oferowana Kościołowi, tej żywej szacie Chrystusa. Oddaj pokłon grzechowi sodomskiemu, zrównaj go z cnotą i w imieniu Boga jeszcze mu pobłogosław w świątyni katolickiej. I zamiast spodziewanej odpowiedzi kapłana reprezentującego na ziemi Chrystusa, idź precz grzechu sodomski wraz z jego praojcem, jest jego aprobata i bluźniercze udzielanie błogosławieństwa Bożego temu grzechowi. Jest to nic innego jak zaprzeczenie bóstwa Bogu. Bo skoro Bóg ma błogosławić poczynaniom diabła, to znaczy, że Bogiem jest szatan, a Bóg został zdetronizowany i ma diabłu służyć. Basta, tego za dużo. Są grzechy cudze, znamy je z naszego pacierza, przed chwilą odmawialiśmy. I w tych jako ksiądz nie mam zamiaru uczestniczyć. I zachęcam kapłanów całego Kościoła katolickiego, by temu z całą mocą się przeciwstawili. Jeśli zjawiliby się czcigodni kapłani w waszych świątyniach, ludzie chcący od was błogosławieństwa grzechu sodomskiego, to weźmijcie porządną miotłę i przeczepcie im tak skórę, żeby zapamiętali do końca życia.
A jakby się znalazł jakiś głupi duchowny, który by chciał błogosławić taki grzech, to niech jemu parafianie przetrzepią skórę tak, żeby mu rozum wrócił z pars inferior corporis, czyli z dolnej części ciała na swoje miejsce. A tego urzędnika watykańskiego, normalni jeszcze biskupi, bo kapłani nie mogą, bo by wpadli w kary, ale normalni biskupi winni wrzucić do kadzi z wodą święconą, służącą do rekoncyliacji świątyni i porządnie go wymoczyć, by woda przypomniała mu, że i jego ciało jest świątynią Ducha Świętego. Popiół w niej zawarty niech mu przypomni, że przed Bogiem jest prochem i niczym. A wino niech mu przypomni o boskim majestacie Syna Bożego, któremu jako kapłan ma służyć, a nie kłaniać się światowym grzechom, bo diabeł tak chce. Grunt to skuteczny argument. Czasami kija trzeba wziąć. A ten takim będzie, gdy jeszcze go poprzemy za tego delikwenta modlitwą i postem. Bo jak mówi przysłowie, gniew Boga nie argumenta, lecz modlitwa i pokuta łagodzi. Dlatego Chrystus składa jako baranek ofiarę przebłagania również za nasze grzechy tu na naszym ołtarzu.